Cześć! Dzisiaj zabieramy się za zmianę kompresora z dwustu trzydziestu na dwanaście w zwykłej lodówce domowej, która jest zamontowana w naszym Vandragonie. Kupiłem taki mały kompresor Akli za pięćset pięćdziesiąt złotych. Zestaw manometrów do zrobienia próżni, pompowania gazem. Gaz dedykowany R sześćset dwadzieścia A. Co mamy tutaj jeszcze? Zaworki przyłączeniowe na butlę z gazem. Zawór Schroedera do wlutowania, nim będziemy napełniać cały układ. A teraz idziemy wymontować lodówkę z kampera, z naszego Vandragona. Lodówkę mamy na miejscu. Teraz tylko trzeba wziąć powolutku się za rozebranie tego bałaganu. Kompresor wykorzystamy do zrobienia próżni w układzie. Dobrze, najpierw weźmiemy się za wlutowanie zaworku Schroedera. Dobra, powolutku robimy próżnię. Odsysamy powietrze z układu. Tutaj zrobiłem taki przyłącze, ale to później wytłumaczę. Dobrze, dla pewności sprawdzimy butlę przed napełnieniem i po napełnieniu. Zobaczymy, czy się to będzie zgadzać. Uwaga. sześćset czternaście gramów. Mamy butlę z gazem. dwadzieścia gramów gazu. Czyli tak, odkręcimy najpierw zawór, bo układ i tak już jest szczelny. Weźmiemy zero jako tarę. Dobra, i odliczamy dwadzieścia gramów gazu. Lodówka działa. Pobór prądu dwa przecinek sześć. Chodzi z takiej zwykłej małej baterii. Chodzi już dziesięć minut. Wygląda na to, że jest nieźle. Rezystancja tysiąc czterysta ohmów. Zwarcie rezystancji. Tada!
Dobrze, teraz się pochwalę tym, co zrobiłem dzisiaj. Udało się dokończyć lodówkę. I tak, tak na szybko podłączona, bo już jest późno i pora wracać do domu. Więc przy takim napięciu pokazuje pobór cztery przecinek jeden ampera. W lodówce mały upgrade. Dodany przycisk Boost i pobiera cztery ampery. Zaraz zobaczymy, co się stanie, jak przełączę na tryb Eco. No jak widać, prąd spada do dwóch amperów, dwa dwa, dwa jeden. Także nie jest źle. Jutro będą testy, jutro podłączę lodówkę na cały dzień w obu trybach. I zobaczymy, jak w naszym Vandragonie będzie się spisywać.